Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu. Dla nowych użytkowników na start daje jedną skrzyneczkę Milspeka i oczywiście dla starych wyjadaczy, którzy używają mojego kodziku, mam fajne bonusiki w formie skinów. Więcej info oczywiście na kanale Tikety na Discordzie. Mordeczki, chciałbym wam na starcie również przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie. Link jest w opisie, a dzisiaj dla was jest do zgarnięcia piękny gloczek o wartości siedemdziesięciu ziko. Co zrobić, żeby zgarnąć takiego skina? Zostaw łapę w górze pod tym filmem, miej suba kanału i oczywiście napisz dowolny komentarz. Mordeczki, dzisiaj zrobimy kolejny sobie odcinek z propozycji widzów, bo już no przeciąga się to, no kurczę, po prostu jak wychodzą jakieś nowe skrzyneczki na stronie, to ja staram się pierwsze co skrzyneczki nowe przetestować, a potem właśnie wasze jakieś fajne propozycje. No ale w końcu się za to zabrałem. Przepraszam za tak długi czas oczekiwania. Lecimy. Mamy tutaj ziomeczka o nazwie Palys i on dał oczywiście tutaj link do skrzyneczki i napisał: mam tu jedną skrzyneczkę pod żółte E Q i druga, z której można zarobić fajny, dobry proficik, więc no zobaczymy, zobaczymy jak to sypnie. Dzisiaj będziemy mieli dwie skrzyneczki sobie do przetestowania. Widzu, bardzo Ciebie serdecznie pozdrawiamy. My mamy tutaj no nieco ponad sto koła na przetestowanie. Oczywiście <laughs> wszystkiego nie wydamy, ale lecimy, zobaczymy jak te skrzyneczki się prezentują. Dobra, mordeczki, jesteśmy na pierwszej tutaj żółtej skrzyneczce. No tak jak napisał, naprawdę fajne tutaj skiny. Dowalił dwa procent, widzę na lorkę Bajoneta, dwa przecinek trzysta złotych, dwa tysiące na Flipka, no tutaj jakieś rękawiczki, generalnie fajnie tutaj skrzyneczka się prezentuje. Co prawda te skiny na samym dole troszeczkę mnie martwią, bo dają aż sześćdziesiąt procent e, straty, no ale zobaczymy co to będzie. Jeszcze ta wlepka też daje dwieście złotych tylko. No dobra, zobaczymy. Mamy te sto koła, siedemset złotych końcóweczka. Wlećmy sobie w taką skrzyneczkę. Na pewno wlecimy troszeczkę też bardziej masowo, czyli pootwieramy sobie przynajmniej z raz pięć sztuk naraz. To sobie zostawiajmy, na razie nie ma co tutaj szpącić. Czasami tak jest, no pierwszy strzał nieudany. Dobra, drugi również nieudany. Wybaczymy, wybaczymy, ale błagam, do trzech razy sztuka. Teraz proszę, cokolwiek. Dobra, mamy pięknego Falchiona. No i co my tutaj dostajemy? tysiąc dwieście złotych. No otworzyliśmy tą skrzynkę trzy razy, dwa razy nic nam praktycznie nie oddała, co jeden strzał to jest pięćset złotych, więc no tak naprawdę nadal jesteśmy niestety stratni. Spróbujmy razy trzy po prostu od razu wjechać w tą skrzyneczkę za tysiąc sześćset prawie złotych. Okej, ciekawa w ogóle nazwa, ZaMocnoSkuty, pięknie. Picuś, glancuś, ale tutaj doleciało do tego sztyleto. Pięknie, pięknie, no on dał tutaj nam zdecydowanie proficik, jakby nie ta kostka by była dupa blada. dwa tysiące siedemset złotych, co łącznie nam daje trzy tysiące siedemset. Bardzo piękny tutaj strzał, spróbujmy kolejny. No i niech coś jeszcze tutaj nam wypadnie. Okej, mamy jedną kostkę, ona pewnie te tysiąc dwieście tak samo, dokładnie. No i jest strata, ale jeszcze nie taka duża, bo tylko trzysta złotych na minusik. Leci kolejny strzał i chyba będzie dokładnie to samo. W ogóle ile jest procent na tego sztyleto, sztyleto. Dobra, to zostawmy. cztery procent mieliśmy, no to nie tak źle. Ostatni taki strzał i myślę, że wlecimy sobie razy pięć. Tutaj w ogóle pechowy strzał, trzy razy dostajemy. <laughs> Ja pierdzielę, P dwieście pięćdziesiąt, no tutaj trzydzieści sześć groszy, no słuchajcie, tysiąc sześćset, no mocno ryzykowna jest ta skrzynka, nie ma co się dziwić, dwa skiny na trzydziestu procentach, ale ja to lubię takie procentówki, więc zaryzykujmy. dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt złotych i leci pięć sztuk. Drogi widzu, co my tutaj dostaniemy? I kurde, jaka kolekcja kosek, fajnie jakby kurczę wszystkie dropy to były koski, ale no niestety, marzenia. trzy tysiące sto złotych i tak jest to fajny proficik, ponad pięćset złotych. Spróbujmy jeszcze raz, oby tak za każdym razem dawała. Oho, bajonecik przeleciał, ale tutaj nam za to wypadł. Bardzo pięknie. Ile ten bajonecik? dwa tysiące trzysta złotych, to nam daje łącznie cztery tysiące czterysta. Ej, no tutaj zajebisty strzał. Dobra, ostatni, ostatni. Nie ma co przesadzać, musimy wlecieć w kolejną sztukę. Okej, fajnie, że ten bajonet, ale tutaj pozostałe dropy do tarcia chrzanu dwa tysiące trzysta. Okej, no trzysta złotych jeszcze zdzierżymy. Spróbujmy sobie to wszystko sprzedać, żeby tutaj za bardzo nie rozkminiać. I tak szczerze, mordeczki, jesteśmy na fajnym proficie. Tylko i wyłącznie z otwierania tutaj skrzyneczki yy, widza, więc pierwsza skrzynka niby pod żółte E Q, ale oddała bardzo fajnie. Mieliśmy sto koła siedemset złotych, więc no jak mordy strzelił tutaj tysiąc trzysta czterysta złotych poszło na proficik. Lecimy teraz do drugiej niby profitowej skrzyneczki widza. Dobra, spizgańce, jesteśmy i kolejna skrzyneczka o takiej samej nazwie. Śmieszne jest to, że można w ogóle skrzynkę o tych samych nazwach robić, ale mniejsza o to, to jest tylko nazwa skrzyneczki. pięćset prawie piętnaście złotych koszt jej, zero otworzeń, fajnie. Czuję się normalnie zaszczycony. No i co my tutaj mamy? Tutaj troszeczkę lepiej to wygląda, bo aż dwadzieścia dwa i pół procent na te e, gorsze skiny są. No dobra, emeczka tysiąc czterysta, ok, dziesięć procent na to. Powiem wam, że tutaj jakby... O kurde, o to już drogi, drogi skin, sześć tysięcy czterysta, panie, co tu się odpierdziela. No, zobaczmy, zobaczmy, to niby jest taka profitowa. Tysiąc, tysiąc, sto tysięcy dwa yy, złote mamy tutaj, ja pierdzielę, ale mamy siana ostatnio tak pięknie oddawało podczas live'a, że ja nie mam pytań, oby lecieć coraz więcej w górę. Mordeczki, zobaczymy, zobaczymy, Leci pierwszy strzał, pięćset piętnaście prawie złotych. I mamy gloczka. Ile w ogóle ten gloczek jest warty? Trzy stóweczki. No dobra, słaby tutaj stan. No jesteśmy te dwie stówki do tyłu. Jeszcze da się wytrzymać gorzej, jak będziemy trafiać właśnie takie famasy. No one tutaj parę groszy dosłownie są warte, dwanaście groszy, więc słabiutko leci trzecie otworzenie takiej skrzynki. Widza tutaj Blaze przeleciał, emeczka też obok. No niestety auga dostajemy. Dobra, wlećmy w razy trzy, zmieńmy tego modzika i zobaczmy, tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych. Czy tutaj coś nam poleci? Szkieleton, szkieleton zatrzymało się, więc bardzo fajnie. Jeszcze na dwa razy Glocka trafiliśmy. dwa tysiące plus gloczki, co nam daje dwa tysiące prawie siedemset złotych. Ładnie, ładnie oddało. Lecimy drugi taki strzał. No już tutaj nie będzie tak pięknie, chociaż Print Stream z tysiaka musi być warty. Jakieś tysiąc trzysta? No nawet więcej. No dobra, pięknie. tysiąc siedemset dostaje. Ej, jest to nadal ponad sto złotych, ale jest to proficik. Bałem się, że będzie gorzej. I trzeci taki strzał. Oho, tam e, A W P-czka przeleciała. No tutaj raczej nie będzie e, nic fajnego. sześćset złotych. No tutaj połowa straty, no ale nie możemy oczekiwać, że za każdym razem będziemy dostawać najlepsze dropy. Przecież mordeczki dwa tysiące pięćset, prawie siedemdziesiąt pięć złotych za pięć takich sztuk. I zobaczmy, drogi widzu, co ta skrzyneczka potrafi tutaj razy pięć. Oho, i mamy, mamy sztieletona tysiąc pięćset, co nam daje dwa tysiące sto dwadzieścia sześć złotych. No niestety, jest to minusik. Lecimy, drugie otworzenie. No dawaj coś tutaj, w imieniu widza. W imieniu widza mamy emeczkę, mamy kałaszka, ale to też raczej da nam minusik, tysiąc siedemset złotych. No razy pięć coś nie chcę tutaj e, zaszpącić nic, niczym ciekawym. Ej, dobra, dwa razy koska wypadła, to już piękny będzie raczej strzał. trzy tysiące, okej, te czterysta złotych, ale zawsze to coś, ile procent? trzy procent i dwa razy siadło? Grubo, grubo, jeszcze raz otwórzmy. Myślę, że jeszcze dwa razy i to nam zdecydowanie wystarczy. Już skrzyneczka przekotowana jest na sto procent. E, tysiąc siedemset złotych, niestety to minus i ostatni taki strzał i zobaczymy, zobaczymy, czy skrzyneczka profitowa tutaj okaże się naprawdę profitową, ale według mnie już ta pierwsza e, do zielonego ekwipunku dużo, dużo, oj, do zielonego, do żółtego ekwipunku dużo, dużo lepiej oddała. Dobra, sprzedajmy to wszystko, no i mordeczki, jesteśmy stratni, to około pięciu tysięcy, więc drogi widzu, no nie polecałbym tej skrzyneczki jako profitową. Może ty miałeś więcej szcz-, szczęścia przy testowaniu jej, mi niestety nie siadło. Tak czy inaczej ciebie bardzo serdecznie pozdrawiamy, a my lecimy tutaj spróbować się odkuć. No troszeczkę straciliśmy, więc spróbujmy. Może tutaj na tych ulepszonych skrzyneczkach dajmy sobie galerii skrzyneczkę. No trzy razy. Myślę, że to zdecydowanie nam powinno wystarczyć i przyryzykujmy z tą skrzyneczką coś takiego. Cztery sztuki. Trzy takie, cztery takie. Zróbmy to na trzech graczy i może dzisiaj spróbujmy na punkty tutaj ich wyeliminować wszystkich po kolei. Lecimy, przywołujemy bociki. Bitwa swoje kosztuje, więc podejrzewam, że jakby udało nam się to wygrać, no tutaj dyszka powinna nam siąść, ale zobaczymy. Mamy Shelly'ego, mamy Bandurę, niezły teamek i lecimy. Leci, leci pierwszy strzał. Oj, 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 nieźle się zaczyna. No pierwszy punkcik tutaj dla Shelly'ego. No musimy się skupić na pół... Na punktach. Okej, myślałem, że to droższy kałaszek. Mamy jeden, mamy jeden tutaj punkcik. Co tu się odpierdziela w ogóle? Nie, nieźle, nieźle poleciało, ale Shelly jest na prowadzeniu. I nie jest ciekawie. Kolejny punkt dla niego. No już tutaj robi się pod górkę i to dużo. Dużo pod górkę. Mogłem wziąć jednak tego underdoga, by było, myślę, że lepiej. Boże, co ta skrzyneczka oddała w tym momencie? dziewięćset dwadzieścia cztery złote ona sypie. Ja pierdzielę, no. Pizda kwas ananas. Cztery rundy i nas rozwalił. dwanaście, no prawie trzynaście tysięcy złotych sobie zgarnął. No bitewka ładnie mu oddała. Jakby nam się udało to zgarnąć, to byśmy byli na sto procent tutaj profitowo. Niestety kończymy troszeczkę na smutno, ale pierwsza skrzyneczka widza jak najbardziej tutaj polecam. Fajnie oddała nam proficik. Mam nadzieję, że taki odcinek się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!